Siema, podejmujemy dzisiaj walkę z przewodem hamulcowym, który nam tutaj strzelił. Mianowicie to jest ten lewy tylnie koło. Oba są już tu skorodowane w tym miejscu, no ale nie mam na razie zbytnio czasu, żeby wymienić całość, więc wymienimy sobie tylko odcinek. Tylko co potrzebujemy zrobić? Musimy znaleźć najpierw kawałek, gdzie będzie dobry kawałek tego przewodu hamulcowego, żebyśmy mogli go złączyć. Tak więc co będzie nam do tego potrzebne? Ja tutaj mam już przewód hamulcowy zarobiony na końcówce. Mam dłuższy kawałek, ale sobie go dotnę tam, na tyle co będę potrzebował. Tutaj mam taką skrętkę, żeby sobie go skręcić. No i tutaj nową końcówkę, jakby tutaj ta nie chciała zejść, trzeba było ją ściąć, no to mam już nową wziętą. Dobra, wracamy do koła i szukamy jakiegoś dobrego punktu, gdzie można połączyć te przewody. No i dobra, zaraz tak. Przewód nam tutaj zakręca w dół. Idzie tędy i pod bak. Musimy sobie tu wziąć światełko. Tak, podłożyć ładnie. Tutaj. Żebyśmy cokolwiek widzieli. O, i tu widzimy przewody hamulcowe idą. Też nie są w fajnym stanie jeszcze tu na początku. Tu dalej wy tego pewnie nie widzicie, ale tu już są całkiem przyzwoite. I tutaj byśmy je połączyli, tak więc tutaj zrobimy cięcie tego przewodu i tą skrętką go tu złapiemy. I dorobimy tą końcówkę. To jest rozwiązanie tylko chwilowe, bo wiadomo, wymienia się cały przewód, a nie takimi odcinkami. No ale jak ktoś by był w trasie czy coś, by potrzebował na szybko zrobić, żeby jeszcze dojechać w domu, no to w ten sposób może to właśnie zrobić. Równie dobrze można ściąć ten przewód i go po prostu zagiąć, żeby płyn nie uciekał do porządku i wrócić też na trzech kołach. No dobra, no to na razie robię cięcie i próbuję tam się dobrać do tego przewodu i go odmierzyć, ile go potrzeba. No i dobra, udało mi się tu uwolnić. Uciąłem po prostu kawałek wyżej ten przewód. Tą blaszkę i tak musiałem wyrwać, która tu była, więc jakąś trytytką później złapię, czy jakąś inną blaszkę znajdę, żeby to przymocować. Wykręciłem to. Już było tak zawalone, że to po prostu musiałem uciąć i tutaj wykręcić. To już mamy ten przewód uwolniony. No i teraz biorę się tutaj za spód gdzieś pod ten zbiornik. Tam też nie jestem w stanie tej łapy odkręcić, bo bym zbiornik musiał spuszczać, a to go chcę uniknąć. Więc po prostu ten przewód sobie jakoś tutaj, jak tam go obetnę, jakoś sobie go wyciągnę. Albo gdzieś tam go podocinam, żeby tylko tak siedział. A tutaj sobie po prostu puszczę nowy przewód.
W to miejsce tu i sobie go po prostu przepuszczę przez to mocowanie, bez odkręcania go przełożę przewód i dopiero sobie go później podoginam. No a tutaj będziemy kawałek dalej się łączyć, nie? Dobra, rozcinam ten przewód tutaj i biorę się za łączenie. No i tak, gdy mamy tu przewód już ucięty, tutaj mam tą końcówkę, bierzemy sobie wtedy jakiś pilniczek czy coś tego rodzaju. Ja tutaj taki mam. No i po prostu jedziemy po całej tej końcówce, oszlifujemy, tak żeby fajnie było czysto tam. Bierzemy nakręteczkę, pierwsza nakręteczka wchodzi. Później to, co będzie nam zaciskać, i to musi właśnie wchodzić tu fajnie, luźno do końca, żeby nam to weszło. O, jeszcze mam za ciasno, jeszcze za krótko wchodzi, jeszcze muszę tam odczyścić, żeby dalej wszedł. No i wtedy nakładamy tą skrętkę i to skręcamy w tym miejscu. I z drugiej strony robimy to samo. Dobra, to już dogram, jak to będzie założone, tutaj będziemy przykręcać z tym elastycznym. No i tak to wygląda i tak to już zostaje. Tutaj mamy przykręcony, jest mały luzą, bo ta blaszka była wywalona przeze mnie. No i tutaj tak jak widać, tu więcej światło. Jest to złączone. Nigdzie tam nie dotyka karoserii, więc nic się nie stanie. Przed chwilą dolałem płynu, naciskałem hamulec, nic nie wycieka. No teraz zostaje tylko odpowietrzyć układ i gitara. To tyle, jeżeli ktoś będzie potrzebował sobie wymienić właśnie taki kawałek tutaj przewodu hamulcowego, bo akurat mu strzeli, to właśnie tak to może zrobić, nie ma dużo roboty. I tyle, trzymajcie się i cześć.